Witam Państwa serdecznie. To będzie poważne i smutne przemówienie zarazem, ale skończy się optymistycznym akcentem. Mianowicie wczorajsza debata pokazała, że mamy z bardzo poważnym do czynienia podziałem w Polsce. A mianowicie na tych, którzy chcą budować Polskę naszych marzeń w Unii Europejskiej i na tych, którzy chcą Polskę z Unii Europejskiej wyprowadzić. Ta konfrontacja z Unią Europejską, podważenie naszych sojuszy, niszczenie państwa, to niestety są ostatnie tygodnie rządów PiS. Gdyby uwierzyć i pomyśleć o tym, że takie rządy będą trwały przez najbliższe lata, to można się załamać. Ale my się nie załamujemy. Zauważcie, że w takim tempie destrukcji w ciągu 6 miesięcy, gdyby tak dalej postępowała destrukcja w Polsce, to za te 3,5 roku to nie zostanie kamień na kamieniu. Ile trzeba mieć sobie zła i nienawiści do własnego narodu, żeby iść na taką właśnie konfrontację. Na konfrontację z Unią Europejską, która może zabrać Polakom pieniądze. I to konkretnym Polakom, rodzinom polskim, szczególnie tym najbiedniejszym. Ta konfrontacja zupełnie nie jest potrzebna. Ta konfrontacja wynika z fanaberii jednego człowieka. Pytanie, czy my wszyscy tak naprawdę musimy za to płacić. Rząd dał jednoznaczny sygnał, wbrew temu, co mówił kiedyś Kaczyński czy Beata Szydło, że oni nie zrobią nic, aby zareagować na prośby Komisji Europejskiej, o które zresztą sami trochę poprosili. Szanowni Państwo, to jest bardzo mocny sygnał do mobilizacji. Mówię nie tylko tutaj do mieszkańców Śląska, mówię do całej Polski. Mobilizacja musi być ponad podziałami. Taka mobilizacja jednak musi być konsekwentna, bez żadnych zakrętów, bez żadnych zakrętów w bok. Musimy bardzo mocno bronić polskiej pozycji w Unii Europejskiej. Musimy bardzo mocno bronić przestrzegania prawa. Musimy bronić swobód obywatelskich, bo one są dzisiaj zagrożone. Musimy przeciwstawiać się agresji słownej i agresji w ogóle. Najlepszym rozwiązaniem dla Polski byłyby wcześniejsze wybory. Boję się bowiem, że za 3,5 roku naszego kraju nie poznamy. Boję się, że za 3,5 roku Polska będzie w olbrzymim kryzysie gospodarczym, bo nie starczy pieniędzy na fanaberię PiSu. Oni wiedzą, że jest niepoliczone. Wiedzieli chyba od początku, albo nie policzyli wcześniej. Ale to nam poważnym kryzysem gospodarczym grozi.
Polska może być w totalnym chaosie prawnym, bo nie będzie obowiązywała ani konstytucja, ani prawo. Polska będzie bez sojuszników, będzie skłócona ze wszystkimi. Nawet Viktor Orban będzie wolał spotykać się z Władimirem Putinem niż z Jarosławem Kaczyńskim, bo więcej z nim może załatwić. Ale co najgorsze, Polacy będą skłóceni. W rodzinach będą skłóceni, będą skłóceni w miejscach pracy, w szkole będą skłóceni. I to wszystko może się w ciągu 3 lat jeszcze bardziej wydarzyć. Ja osobiście uważam za swą historyczną powinność niedopuszczenie do takiego scenariusza. My do takiego scenariusza nie możemy dopuścić. Chciałem powiedzieć, że my musimy się jednoczyć, wszyscy musimy się mobilizować. Taka mobilizacja nie jest możliwa bez Komitetu Obrony Demokracji. Potrzebna jest to taka głęboka mobilizacja, bo ja powiedziałem, że zrobię wszystko, żeby do takiego wariantu nie dopuścić. Ale sam oczywiście nie wystarczy. My sami też tego nie zrobimy. Potrzebna jest wielka mobilizacja ponad podziałami, która spowoduje, że polskie społeczeństwo po pierwsze da mocne nie temu, co się dzieje i zablokuje tą koszmarną, podłą zmianę. Zablokuje skłócanie nas ze sobą. Doprowadzi do tego, że Polak z Polakiem będą mogli normalnym językiem rozmawiać. Doprowadzi do tego, że będziemy mogli szukać rozwiązań, które budują lepszą, nową Polskę. Że będziemy mogli zająć się takimi podstawowymi sprawami, jak jakość edukacji, jak dostęp do lekarzy, jak to, żeby Polacy w końcu mogli więcej zarabiać, żebyśmy mogli być narodem szczęśliwym, żebyśmy się z nikim innym nie kłócili, tylko toczyli spory. To wszystko jest możliwe w zasięgu naszej ręki. Niestety od 6 miesięcy zajmujemy się tylko tym, jak minimalizować psucie państwa. Oni mają wyjątkową radość, jak przegłosują jakąś głupią ustawę. Wstają i klaszczą. Największą radość ma Jarosław Kaczyński. Klaszcze najdłużej. Zobaczcie Państwo, jak on długo klaszcze. Ja rozumiem, że te oklaski nie są do Jarosława Kaczyńskiego. Mają olbrzymią taką chęć władzy. To, co się dzieje w spółkach Skarbu Państwa, wskazuje na to, że oni o tym marzyli. Żeby pływać w tym wszystkim. Oni tego nie odpuszczą. Proszę Państwa, bo oni poza polityką nie mają nic do roboty. Oni poza władzą nie widzą sensu życia. Poza władzą, co by Jarosław Kaczyński robił, gdyby nie robił tego, co robił? Nudziłby się. A tak to przyjeżdża do domu i knuje.
I zaprasza swoich kolegów i knują dalej. Natomiast to jest tak, gdyby sobie knuli na jakichś kanapkach czy kozetkach, nie byłoby problemu. Natomiast najgorsze jest to, że to wszystko jest w świecie realnym. Za granicą, jak bywam, pytają mnie, czy w Polsce jest dalej demokracja. To są bardzo trudne i nieprzyjemne pytania. Oczywiście mówię, że jest, bo głęboko wierzę, że możemy poprzez kartkę wyborczą zmienić rząd w Polsce. Głęboko w to wierzę. Widzę, że Państwo też to wierzą, ale takie pytania nam nie pomagają. Ta konfrontacja, na którą idzie rząd, szczególnie wczoraj jak poszedł, wskazuje na to, że oni puszczają taki sygnał na świat, że w Polsce prawo może być łamane i się tym w ogóle nie przejmują. I zobaczcie, co się stanie. Doprowadzi się do sytuacji, w której polska kwestia, no to wszystko wskazuje, stanie na głosowaniu. To znaczy będziemy sprawdzać, kto w Unii Europejskiej jest za tym, aby na Polskę sankcje nałożyć, a kto nie. Nie może być tak, że cała polityka zagraniczna polskiego państwa opiera się na premierze Węgier. Bo tak naprawdę Jarosław Kaczyński dzisiaj jest zakładnikiem Viktora Orbana. Mam prośbę, żeby to wszystko, co powiedziałem Wiktorowi Orbanowi, zostało przetłumaczone na węgierski. Albo na angielski, bo akurat jest przywódcą, który mówi dobrze po angielsku. Proszę Państwa, wracając i podsumowując, musimy być wszyscy zjednoczeni. Najlepszą płaszczyzną do tego, tak jak pokazał ostatni marsz, jest Komitet Obrony Demokracji. Dziękuję tym, którzy tutaj są z nami. Potrzebna, jak powiedziałem, jest wielka mobilizacja polskiego społeczeństwa. W takich sytuacjach jak dzisiaj, takich historycznych, zawsze byliśmy się w stanie zmobilizować. I uważam, że dzisiaj jest ten historyczny moment. Zróbmy to razem. Dziękuję bardzo.